Do, do dzwonka! Do, do dzwonka! Do, do dzwonka! Do, do dzwonka! Do, do dzwonka!
Chłopaki to beznadzieja.
No nic, tylko piłka i piłka.
Hej dziewczyny, widziałyście piłkę? Chyba wpadła przez okno. O, dzięki.
A co, ty grasz z nimi?
Nie, tylko patrzę. Chłopaki nie chcą ze mną grać, bo zawsze dostają wcirę.
Jesteś u pani! Mm, cykory.
Luzery.
Cykory, luzery i ogólnie ofiary losu. Mogliby w końcu zmądrzeć i zaprosić nas na randkę.
No.
Muszę się uczesać, a nuż Mati zmądrzeje. Chodź, pomóż mi.
Słuchaj, bo jakoś nie kumam tego niemieckiego.
Wiesz, może dlatego, że to francuski.
Kurczę, jeden rzut oka i od razu wiedziałaś, no jesteś niesamowita. To co, pomożesz mi? No, niedługo, godzinkę, półtorej. Chyba że wolisz jutro. No dzięki, to jesteśmy umówieni.
Mam randkę.
Mam randkę! Aga, Aga, już ci lepiej? Oddychasz?
Bez przesady, w końcu to tylko randka z Konradem.
Na pewno wszystko pójdzie dobrze. Od czego masz nas?
Mm, właśnie, kto jak kto, ale my się na tym znamy. Jak to mówią, lata doświadczeń świetlnych. Czyli tak, zachowanie. Nie możesz mu pokazać, że go lubisz. Nie wolno ci pisać jego imienia w zeszycie przynajmniej do piątej randki. Po randce nie rozmawiasz z nim przez co najmniej trzy.
Balon pomyśli, że go nie lubię.
Kto tu jest ekspertem? Sprawa druga, wygląd. Nie, minimum dwie godziny ubierania i z godziny na fryzurę. A jemu mówisz, że wszystko zajęło ci pięć minut.
Ja mam się ubierać dwie godziny?
Dokładnie. Sprawa trzecia, miejsce.
Mogą pójść na lody.
Pod warunkiem, że waniliowe.
Ja lubię truskawkowe.
Nie na pierwszej randce. Jeszcze ci lód upadnie i będziesz chodzić z wielką różową plamą. Waniliowych tak nie widać. Podsumujmy, jesteś niedostępna, nie piszesz imienia, nie rozmawiasz, lody tylko waniliowe, ubieranie dwie godziny, fryzura godzinę, mówisz, że pięć minut. Masz to?
Gotowe. Najważniejsze, nie denerwuj się.
Bo nie ma czym.
Poradzi sobie.
Myślicie, że on też się tak denerwuje?
Aga, żartujesz? Przecież to on ciebie zaprosił, jest spięty jak spinacz.
No tak, zaprosił mnie.
No.
To było takie romantyczne.
No to...
Podszedł do mnie, spojrzał mi głęboko w oczy.
I? I?
I powiedział, że ma problem z niemieckim, ale później okazało się, że to francuski i spytał, czy nie mogę mu pomóc. Nigdy nie słyszałyście czegoś bardziej romantyczniejszego.
O matko.
Co?
Fryzura ci klapła. Łazienka. To nie jest żadna randka.
Ja wiem, że to nie jest żadna randka.
Boże, Jak
jak ja mówię? Ja nie rozumiem. Wiesz co, jak on zobaczy...
Musimy, musimy coś zrobić.
Ej, dziewczyny, ale przecież jest wszystko okej.
<laughs> Konrada nie będzie.
E, on strasznie dzwonił do nas i strasznie przepraszał, ale po prostu nie może.
Ale wiesz, musiał iść... E,
E, wiesz, e, pójść do szpitala do swojego brata, bo on złamał nogę.
e, tak, schodząc ze schodów mój spadł i dzisiaj właśnie nie chcę...
Bo miał brud, tak schodząc, bo oni mają teraz jakiś remont czy coś takiego i chciał mu pomóc.
Wiesz, chodź, ja ci wszystko to wyjaśnię.
Konrad? Co ty tutaj robisz?
Już szukam Agi.
Jak to szukasz Agi?
Mam z nią randkę.
Jak to masz z nią randkę? Przecież... A wy nie mieliście iść ten, żeby on... Korki z niemieckiego albo z francuskiego?
Nie. Znaczy tak, no, ale to był tylko pretekst. Przecież nie mogłem jej tak zaprosić. A nie wiesz właściwie, gdzie ona jest, bo nigdzie jej nie ma.
Wiesz, te randki to nie dla mnie.
Ani dla mnie cała ta napinka bez sensu.
Bez sensu właśnie. Dużo lepiej się przyjaźnić, prawda?
Przyjaźń.
Właśnie.
Właśnie. Tylko że ja naprawdę mam problem z tym niemieckim.
On jest francuskim?
Też, też.
Wiesz, jako przyjaciel mogę ci pomóc.
Nie jako przyjaciel, tak.
No tylko jako przyjaciel.
No, potem możemy się gdzieś wybrać do kina czy coś.
Coś. O, o, o ile to nie będzie randka.
No gdzie tam? Żadna randka.
Nie no, no jasne.
Że to... Co? Yy, jesteśmy umówieni.
Umówieni. Umówieni. Umówieni.
Do, do dzwonka!
Konrada nie będzie.
E, strasznie przepraszał, ale powiedział po prostu, że nie da rady przyjść.
Ale musiał pojechać razem z mamą, bo...
E, po, po ogórki.
bo jego matka musieli pojechać, słuchaj, bo zabrakło im...
Jego benzyny i e, do kina ze swoim bratem.
Słuchaj, em, z ojcem, dla babci.
Żeby był obiad.
Babcia ma chore kręgosłup.
Babcia poprawić po prostu oceny.
Co ten francuski fizyka?
Musiał, bo go...
E, wiesz, ja ci to wszystko wytłumaczę już, dobra?